Będzie rozegrany w pełnym wymiarze. No a Paweł Pavlovčič jest w wybornej formie. Ależ wylądował! Ależ to był lot! Coś niesamowitego! Rewelacyjny występ. dwieście czterdzieści dziewięć i pół. No pół metra zabrakło tylko, aby wstąpił do tego mm, elitarnego klubu zawodników, którzy przefrunęli w powietrzu dwieście pięćdziesiąt metrów. No pół metra zabrakło, ale jakiż fantastyczny występ Słoweńca. Bardzo mocny wiatr pod narty w porównaniu z tym, w jakich warunkach skakali konkurenci, bo ponad pół metra na sekundę. Z tego tytułu ponad siedem punktów będzie odjętych. No ale jest z czego odejmować. dwieście czterdzieści dziewięć i pół metra. Oceny od sędziów szesnaście, szesnaście i pół, siedemnaście nie mogły być za wysokie, no bo um, lądowanie nie było idealne, ale na szczęście było bezpieczne. Nic się nie stało Borowi, mimo że no, praktycznie rzecz biorąc już na płaskim lądował. Nie podparł. No a tu reakcja członków sztabu, którzy wyskoczyli niemal tak wysoko jak Bor Pavlovčič z progu. Będzie liderem oczywiście. Po prostu musi skupić się na swoim dobrym skoku.
No dużo lepszym niż wczoraj, bo dopiero czterdzieste ósme miejsce zajął w kwalifikacji.
No tak, no taki jak...
Oj, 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 oj.
Oj, jej, jej, no dobrze, że się wyratował, bo wyglądało to bardzo źle przez moment.
Ale tak wyglądało, jakby na progu odbił się z jednej narty.
Nie wiem, ale coś mu złapało tę nartę, czy to błąd zawodnika, bo to no, z tego otworzenia to sobie możemy...
Właśnie, chyba błąd.
Błyskawiczna korekta po wyjściu z progu to jest ujęcie, które nam nic nie powie tak naprawdę. No bo tu już widzimy.
No mamy fachowców, fachowców od, od oceny tego, co się wydarzyło. Pewnie w przerwie Krzysio Biegun coś na ten temat będzie mógł powiedzieć.